Witam z powrotem na szkoleniu z przygotowania do kontroli Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Jest to cykl dziewięciu odcinków, jest to odcinek piąty i w tym odcinku opowiadamy o e, przebiegu kontroli, to znaczy co dzieje się, kiedy kontrolujący już przybędą do naszego obszaru przetwarzania danych, obszaru, który jest objęty kontrolą. I teraz, jeżeli tylko przyjdzie ta para kontrolujących, tak jak mówiłem, to jest zwykle prawnik i informatyk, to na samym początku, po oczywiście pozdrowieniu i, i zajęciu miejsc, mamy sprawdzane podstawy do przeprowadzenia kontroli, czyli kontrolujący legitymują się, pokazują swoje legitymacje służbowe i swoje upoważnienia do przeprowadzenia kontroli. Są to upoważnienia imienne, a zatem każdy z nich będzie miał oddzielne upoważnienie. Teraz, jeśli chodzi o zakres tego upoważnienia, to jest to numer legitymacji, data jej ważności, imię i nazwisko i stanowisko służbowe, podpisy wystawcy i posiadacza, fotografia pracownika oraz godło państwowe i pieczęć UODO. Jeśli macie Państwo wątpliwości, czy osoba, która podaje się za kontrolującego, rzeczywiście jest tym kontrolującym, zawsze możecie skontaktować się z prezesem Urzędu Ochrony Danych Osobowych i zweryfikować, czy ta osoba o takim nazwisku rzeczywiście powinna nas kontrolować. Oczywiście oni też mogą pokazać dodatkowo dowód osobisty, chociaż tutaj ta legitymacja pełni taką funkcję też dokumentu tak potwierdzającego tożsamość. Teraz na prezentacji Państwo możecie zobaczyć stanowiącą załącznik do rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwudziestego marca w sprawie wzoru legitymacji służbowej właśnie pracownika Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Wzór takiej legitymacji, ona ma kolor niebieski i są na niej wszystkie elementy, które właśnie wymieniłem. Natomiast to, co nas bardziej interesuje od strony merytorycznej, to jest, tak jak wspominałem, to imienne upoważnienie. I tutaj poza tym, co już nieraz powtarzałem, jeśli chodzi o zakres kontroli, czyli te aspekty, które będą podlegały kontroli, o których prawdopodobnie się dowiecie Państwo także z zawiadomienia o kontroli, natomiast tam nie ma obowiązku wskazywania tego rodzaju zakresu upoważnienia. Mamy też imię i nazwisko kontrolującego, oznaczenie administratora, podmiotu przetwarzającego, producenta albo podmiotu wprowadzającego usługę lub produkt na rynek, czyli innymi słowy oznaczenie nas, podmiotu kontrolowanego, który będzie po prostu kontrolowany, jeśli chodzi o zgodność z przepisami ochrony danych osobowych. Wskazanie podstawy prawnej przed wprowadzeniem czynności sprawdzających. Dalej mamy zakres czynności sprawdzających, jego datę i miejsce tego wystawienia, tego upoważnienia. No i wreszcie podpis osoby uprawnionej do wydania upoważnienia w imieniu prezesa urzędu.
Tutaj, jeśli chodzi o ten pierwszy moment kontroli, będziemy musieli pamiętać, że wszystkie ustalenia trzeba udokumentować. I tak jak mówiłem Państwu, kiedy się przygotowujemy do kontroli, czyli kiedy my już sobie zakładamy, jakie będą te pytania zadawane i mamy też rekomendacje wdrożone i tak dalej, to nie jest jeszcze koniec, dlatego że nawet jeżeli my przygotujemy się do tego w osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu, może nawet procentach, jeśli chodzi o ilość dokumentów, które mogą żądać kontrolujący, proszę pamiętać, że my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie zrzuty ekranu, z jakiego momentu, w jakim fragmencie, jakie zdjęcia, być może nawet jeszcze dokumenty, które nam nie przyszły do głowy, będą żądali kontrolujący i my będziemy musieli je dostarczyć. I w tym zakresie no, jest jakby też taka elastyczność po naszej stronie. Warto mieć osobę obecną, jeśli chodzi o dostarczanie takich dokumentów, wyszukiwanie, być może ich nie ma na miejscu. Możliwe, że kontrola jest tylko w jakiejś placówce handlowej, tak, w jakimś takim małym miejscu. Natomiast z centrali też potrze- po-, potrzebujemy mieć punkt kontaktowy do tego, żeby nam pomógł zrealizować tą zasadę rozliczalności. Przy czym jeszcze raz powtórzę też z poprzednich odcinków taką bardzo ważną informację, czyli to, że podawanie innych informacji niż żądane przez kontrolujących jest poważnym błędem, tak? Czyli jakby niepotrzebnie narażamy się na dodatkowe pytania, ujawniamy więcej niezgodności niż, niż pracownicy urzędu sami pytają. Prawdopodobnie nawet wykraczamy w ten sposób poza zakres upoważnienia, ponieważ no, oni i tak o bardzo dużo rzeczy pytają i mm, jeżeli o coś nie pytają, to można spokojnie założyć, że to jest im niepotrzebne do realizacji zakresu ich upoważnienia. Żeby dobrze przygotować się do kontroli i wiedzieć, w jaki sposób ona przebiega, myślę, że najlepszym pomysłem będzie postawienie się na miejscu kontrolujących. Znaczy postawienie się w sytuacji takiego pracownika Urzędu Ochrony Danych Osobowych, czy to prawnika, czy informatyka, który prawdopodobnie ma pięć, dziesięć lub dwadzieścia lat doświadczenia właśnie w przeprowadzaniu kontroli, prowadzeniu różnego rodzaju postępowań. I jedziemy na kolejną kontrolę, czyli dla Państwa to jest rzecz nowa najprawdopodobniej. Jest to rzecz, no, która stawia w jakimś sensie organizację na nogi, powoduje stres i tak dalej. Dla kontrolującego to jest jakaś rutyna w pewnym sensie, tak? Oczywiście on pracuje bardzo uważnie i, i też realizuje swoją pracę i to jest też tak, że my musimy założyć, że jesteśmy zwykłym, dobrym pracownikiem, który chce zrealizować swoje obowiązki pracownicze. I teraz, jeżeli jedzie ten kontrolujący, on chce zrealizować przede wszystkim swoje obowiązki. Jeżeli postawimy się na miejscu takiego kontrolującego i chcemy być po prostu takim dobrym pracownikiem, to co jest naszym obowiązkiem jako taki pracownik, tak? Jest to obowiązek zrealizowania całego zakresu upoważnienia do kontroli. Czyli musimy zebrać wszystkie informacje, od których zależą nasze ustalenia, to znaczy zależy treść tego protokołu końcowego. Myślę, że tutaj po prostu jest to taka forma, którą może, możemy sobie wyobrazić polecenia szefa, polecenia służbowego. Musimy zbadać wszystko, co nam szef każe. Dalej musimy udokumentować wszystko, dlatego że za pół roku, za rok, za dwa lata może to być potrzebne w jakimś postępowaniu, czy administracyjnym, czy sądowym i ta dokumentacja musi być kompletna. To jest tak naprawdę coś, co świadczy o jakości naszej pracy jako kontrolujących. W związku z czym musimy mieć dobrze sporządzony protokół, ale też zgromadzone wszystkie ustalenia, jeśli chodzi o ich udokumentowanie, czyli sporządzenie właśnie notatek z wyjaśnień, ale też właśnie załączenie wszelkich dokumentów, tak jak mówiłem, też zrzutów ekranu czy wydruków zdjęć, które świadczą o tym, że te nasze ustalenia są prawdziwe i wtedy dopiero możemy powiedzieć, że jest to zrealizowane zadanie, jeśli chodzi o kontrolującego. I myślę, że jak rozumiemy jego, to wtedy dużo lepiej jest nam się i dogadywać, i przewidywać jego ruchy, także te związane z oględzinami, o to, co będzie badane. W ten sposób na pewno jest nam dużo łatwiej zapewnić tą rozliczalność. Tak jak Państwu wspominałem, mamy dość długi czas, kiedy ta kontrola jest prowadzona. My, gdybyśmy audytowali, to by było być może pół dnia, może nawet parę godzin. Natomiast urząd standardowo może przebywać, i to tak jak jest w zawiadomieniu pięć dni, to trzeba się spodziewać, że około czterech dni nawet może zająć ta kontrola, ze względu na to, że ona jest rozbudowana, tam jest dużo dokumentów i poza tym, że mamy ten formalny moment właśnie sprawdzenia upoważnień i tak dalej, potem wyjaśniania i oględzin, też z każdej czynności są sporządzane protokoły cząstkowe, które mają dokumentować konkretny rodzaj czynności, czyli na przykład właśnie te oględziny, na przykład wyjaśnienia konkretnego pracownika, konkretnego pełnomocnika na konkretną okoliczność. Może być odrębny protokół cząstkowy na coś takiego. I pamiętajmy, żeby właśnie je sczytywać najlepiej przez dwie osoby z naszej strony, tak żeby mieć pewność, że wszystko, co padło podczas ustaleń ustnie, też zostało zapisane, no bo może się zdarzyć tak, że kontrolujący nie notują na bieżąco tego, co my mówimy, a potem o czymś zapomną, gdzieś jakieś nieporozumienie się wkradnie, a to są przecież też okoliczności świadczące na naszą korzyść lub niekorzyść. Żeby się dobrze przygotować do roli pełnomocnika, myślę, że tutaj najlepszym rozwiązaniem by było poza szkoleniem właśnie tym, którym Państwo słuchacie, ale też szkoleniem stacjonarnym z przygotowania do kontroli, taki akredytowany kurs dla inspektorów ochrony danych. Wtedy wiemy wszystkie aspekty właściwie nie tylko związane z kwestiami formalnymi, ale także z naszymi praktycznymi doświadczeniami, analizą ryzyka, dostosowaniem poszczególnych procesów czy systemów informatycznych, czy oceną skutków dla ochrony danych. I myślę, że taki kurs da Państwu dużą dozę wiedzy też tej praktycznej, w jaki sposób postępować w przypadku właśnie kontroli, ale przede wszystkim jak się przygotować tak, żeby nasza organizacja tej kontroli nigdy nie doświadczyła.
Pytanie?
Tak, proszę powiedzieć a propos protokołu cząstkowego, jak to wygląda? Czy w tym protokole już ostatecznym, który dostajemy, do którego możemy składać zastrzeżenia w ciągu siedmiu dni, czy tak jakby będą te wszystkie treści ustalone w protokołach cząstkowych, one będą przeniesione do tego ostatecznego protokołu, czy te protokoły cząstkowe będą niejako jakby załącznikiem do tego głównego protokołu? Jak to technicznie wygląda?
Myślę, że to jest świetne pytanie od strony merytorycznej, dlatego że ze względu na to, że wszystkie ustalenia z protokołów cząstkowych będą stanowiły treść bardzo długiego protokołu końcowego, to jeszcze będzie to wyglądało w ten sposób, że my inaczej się zachowujemy, my jako pełnomocnicy, czytając protokoły cząstkowe, a inaczej jak czytamy protokół końcowy. Już wyjaśniam, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli protokół cząstkowy jest sporządzany na miejscu, czyli w toku tych wszystkich rozmów, na gorąco i tak dalej, to naszym głównym celem przy protokole cząstkowym jest pilnowanie tego, żeby te ustalenia były dla nas korzystne, żeby tam były wszystkie fakty, które padły, żeby niczego urząd nie przekręcił, nie pomylił i wszystko było tak wyjaśnione, jak my byśmy chcieli, żeby brzmiało, bo my po prostu no, w ten sposób wyjaśniamy, prawda? Natomiast jak już otrzymamy propozycję protokołu końcowego, co zwykle jest kilka lub kilkanaście dni po zakończeniu czynności kontrolnych, to wtedy zastanawiamy się już nie tyle nad tym, co byśmy wyjaśniali, w jaki sposób, bo na to już był czas i też ciężko potem to zmieniać, więc zakładamy w ogóle, że w tym zakresie my tutaj nie będziemy nic zmieniać, z tym zastrzeżeniem, że może się zdarzyć tak, że powiemy, że jakichś konkretnych załączników nie zdążyliśmy dostarczyć, ale na pewno dostarczymy do protokołu końcowego, wtedy no, jest moment na to, żeby je dołączyć, tak? Ale to jest wyjątek. Natomiast analiza tego protokołu końcowego, ewentualnie zgłoszenie zastrzeżeń, to już jest nie tylko właśnie sprawdzanie te, tych faktów, być może nawet niezgodności z protokołem cząstkowym, ale myślę, że bardzo ważne jest już spojrzenie z perspektywy prawa, prawa ochrony danych osobowych, czy rzeczywiście tam nie powinno być na przykład jakieś, jakieś dowody nie powinny być uwzględnione ze względu na to, że były zebrane z naruszeniem prawa, albo z kolei też jakieś ustalenia wpływają na to, że moglibyśmy zostać pociągnięci do odpowiedzialności, czy by były dla nas niekorzystne i też jeszcze próbujemy jakieś inne argumenty wyciągnąć związane z tymi niedokładnościami, być może dodatkowymi faktami. Także to są dwa oddzielne tak naprawdę podejścia. Na następnym filmie będę opowiadał o tym, czego mogą żądać kontrolujący, czyli przez dwa następne filmy będę przekazywał Państwu swoją wiedzę i doświadczenia w zakresie tego, o co możemy być pytani i co możemy konkretnie być zobowiązani udzielić, jeśli chodzi o informacje czy dokumenty. Dziękuję.